A kiedy odejdziemy,
Cześć, siemanko, z tej strony Triplle J, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj się widzimy w kolejnym odcinku i dzisiaj, dzisiaj wam pokażę, jak połączyć konto Epic Games z Twitchem, żeby odebrać nagrody, czyli graffiti, plecak oraz emotkę chyba. Będziecie mieli teraz pokazane na ekranie. Także zaczynajmy.
No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic.
Wchodzimy na stronę Epic Games.
Mała, popatrz na mnie dziś. Wszystkie suki wokół widzą tylko ten jebany kwit. Dla nich zamknięte są drzwi,
Tutaj wchodzimy w konto.
Moje życie to był koszmar, z tobą spełniam wszystkie sny. Kiedyś na policzkach
Teraz wchodzi, teraz wchodzimy w połączone konta i klikamy Twitch. Teraz ja sobie ten to rozłączę i klikamy, klikamy połącz,
Nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten do końca życia być.
połącz konto.
No bo jesteś tylko ty
Tutaj klikamy zezwól
A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być.
i nam się połączyło. Wy będziecie musieli się chyba zalogować na Twitchu, ale jeżeli już byliście automatycznie zalogowali, to, to wam się automatycznie zaloguje.
Moje serce tak jak
To będziecie musieli tylko oglądnąć waszego streamera ulubionego na turnieju i dostaniecie nagrody. Także to już wszystko, ja już się z wami żegnam. Cześć.
To jesteśmy tylko my, skarbie aż do końca dni. Skarbie już do końca dni, to jesteśmy tylko my, nie rozdzieli nas już nic. Nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być. No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. A kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być. No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic. A kiedy odejdziemy my,